Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Gdzieś straciliśmy taką, taką bramkę w takim momencie, gdzie już na pewno przejęliśmy tą kontrolę i nagle dostajemy taką bramkę. Ciężko, no, no mówię, no było nas tam trzech, gdzieś przeszła piłka między nogami, ktoś tam, no, no naprawdę, naprawdę ja osobiście czuję ogromną złość, bo, bo myślę, że zasłużyliśmy na pewno na te trzy punkty.
Znalazł się wreszcie bramkarz, który obronił twój rzut karny, ale zachowałeś zimną krew.
No, zdarzyło się, no, mój błąd, bo, bo słabo uderzyłem ten rzut karny, ale fajnie, że udało się dobić i, i jednak e, nie wywo- że wy- mamy ten jeden punkt chociaż, no. No ważny, ważny punkt, bo, bo no, mamy teraz dalej cały czas y, cztery punkty straty. No i tyle, no, trzeba po prostu podnieść głowę do góry, przygotować się do kolejnego meczu i, i walczyć dalej.
Też tak z boiska widziałeś, że ten mecz był... Obie drużyny grały bardzo asekuracyjnie, bały się zaryzykować i przez to nie był może on tak atrakcyjny dla, dla oka, dla kibiców.
Ja osobiście nie uważam, że, że my graliśmy asekuracyjnie, graliśmy, graliśmy normalnie, graliśmy tak, jak, jak mogliśmy najlepiej, też boisko nie było najlepiej przygotowane, co, co jednak było dla nas problemem. A, a Chojniczanka się cofnęła, gdzieś grała te długie piłki, próbowała kontrować, to wiadomo, że, że boisko dla takich drużyn jest, jest łatwiejsze. No, no i tak uważam, że, że jak na takie warunki, jakie mieliśmy, to i tak naprawdę graliśmy bardzo fajnie, bo było wiele takich składnych akcji, wiele fajnych naprawdę wymian i, i myślę, że, że trzeba gdzieś też e, no, z taką podniesioną głową patrzeć, patrzeć w przód, patrzeć na kolejnych rywali, bo, bo wydaje mi się, że naprawdę bardzo, bardzo fajnie gramy po, po wznowieniu tego sezonu.